E, Witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Jajo. E, z Oblituscasa. E, witam w Oblituscasa. E, chcę przejść trochę więcej tej gry, typu wiecie, custom nighty i tak dalej. Ale oczywiście, wiecie, ponieważ nie ma już Oblituscasa na kanale, ponieważ jest, jestem idiotą i teraz jest w low quality, muszę nagrać jeszcze raz. Tak samo muszę nagrać nic w sumie. Swoje życie muszę <laughs> nagrać od nowa. Yeah. No, no to, no, powinniśmy zrobić to samo, co robiliśmy w tamtym, no bo w tamtym było tak, że dobra, no to musimy usuwać to tutaj na tym, zczyścić notepada i y, wołać Williego pozytywką. Springtrap.
My boat? You took it!
No.
This is the happiest place on earth!
Zapomniałem.
Ah, tak, pamiętam.
O nie. O nie! No nie poszło to zbyt dobrze.
Jestem hardcorem, no cóż mogę powiedzieć, no nic nie poradzę, no jestem zajebisty w gry. Five Nights at Freddy's.
To jest obviously moja najmniej ulubiona część w tej grze.
Idziemy do tuneli.
The morning sun has driven them back into darkness.
No twoja mama. Mogę jednak nie. Ja bym mu
Eee, To i strych.
Chuj z tym, kurwa. Czy będę miał kamerę na ósemce, czy nie? I tak, szanse na to, że Mortimer się pojawi, są takie same.
The Great Mortimer Hunt twenty twenty-six.
Panierowany idiota! Henry, idź na strych. No sorry, Willy, tak jak ci mówiłem już te dwa lata temu, e, około w...
Sprzedałem ci łódkę na Allegro za piętnaście złotych. No. Mogę ci to piętnaście złotych dać, jak chcesz. No ale twoja łódka już nie jest twoja. Tak jak mówię, sprzedałem ją na Allegro. No teraz należy do kogoś innego. Cóż zrobić? Takie życie, Willy.
Willy, Willy, la de dili.
Jeba! Przepraszam cię, Willy. Ale tak łatwo ze mną to nie ma.
A pan Twarzyczka przyszedł. Gdzie Pluto? Dawaj mi Pluto!
Kurwa, nie chcę wracać do tych tuneli.
No.
There, right? I hope you remember me.
Nie pamiętam cię, nie.
Like I was saying, it doesn't make much sense anymore, does it? I'm... I hope you don't think I'm crazy, but I couldn't exactly blame you if you did. I spent a while thinking about if there really was something after.
Oh, you definitely are crazy, alright.
Maybe I should be glad there's something at all. But I... I just... Jake? I still don't know if I'm talking to you.
You are not!
But if you are you,
I am Eggy Boy.
please don't forget about me. At least tell me you remember the name.
Daisy.
Jak ona się nazywała w tej grze? Nie pamiętam. Tunele! The morning sun has driven them back into darkness.
Me too!
Okej, jest za nami, dobrze. Ale... To nie tu, to tu! To nie... Umieram.
Mini, mini, pidi, gidi.
Miki cię opuścił, wcale mu się nie dziwię, Mini. Kurwa, też bym nie chciał być z taką niebieską myszą. Kurwa, fotonegatyw. Majolka!
A, kurwa, agresywnie się zaczynałem robić. Skurwysyny. No, czyli jeszcze dwa razy tunele. Chyba że liczymy Eyeless Jacka i Slendermana. To wtedy jeszcze cztery. Ale tak to dwa. I've got a hat on my and I have headphones on my...
Kiedy on zrobił dźwięk? Kiedy on powiedział, nie, jestem tutaj na tyłu!
Nie słyszałem Pawła Jana. Nie słyszałem Pawła Jana Pawła drugiego. We need to focus. No teraz to go faktycznie słyszałem, no ale wcześniej to go... Wcześniej to on nie zrobił dźwięku. Przecież. No co to za oszustwo? Co ty popierdalasz tak, Willy? Siądź se na dupie. Nie wiem, czy nam starczy jeszcze na jedno przywrócenie Williasza. Jaka kaka! Twarz! O. Williasza nie ma. Williasz poszedł sobie w siną dal. Więc zaryzykuję.
Jestem hardcorem! Henry! Yeah! Sienkiewiczówka, Henry!
Ale tu jest ciemno. Yeah, you are. No sorry, szczery jestem.
Jesteś paskudna, Mini, nikt cię nie lubi. Twarz! Kurwa, tunele! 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 On is doing his thing, ja pójdę zapalić światło. O kurwa, D P! No, wróciła na dwór. Mini. Pete. Wracacie do łazienki. Załatwia twoje potrzeby. A dobra, ona tu dopiero przyszła.
Essa z nią. Do widzenia.
No, druga w nocy. Eee, czas na szycie wora. A może i ci zabrałem tą twoją jebaną łódkę i co? Znaczy, mówiłem ci, co zrobiłem z twoją łódką. Sprzedałem ją na Allegro i teraz mam piętnaście złotych w kieszeni. Ty masz demencję, Willy? No tak, musimy ich trzymać tutaj. Nie jest to zbyt bez...
A spierdolił od ciebie, Mini, mu się nie dziwię, kurwa. Brzydka szmata. No popatrzcie na nią, kurwa. I powiedzcie, że jest ładna. I understand. Have a nice day. Idziemy na strych. Whatever you say, you ugly dumbass. Dobra, jeszcze dwie rundki strychu, czy jedna? Matka? Wiem. Wiem, że wasza matka jest... Uga buga! I've got a hat on my head! O, o. Tak musimy jakoś dojść. Jak gdzieś na prawo chyba, na lewo, znaczy. Tak by to wyglądało chyba. Therefore... Bardziej się zgodzić nie mogłem. Therefore we can go over here. I możemy uciec z tuneli.
O mój Boże, co tu jest? Muszę tu chyba wejść. Albo zapalę se to. O kurwa, to jest godzina czas. A patrzaj, co ja tu mam, lighter. I wiesz, co zrobię? O mój Boże, on się pali. Co ja zrobiłem? Niemożliwe. Jak to możliwe? Co ja zrobiłem?
No.
Tak!
No.
Tak!
No.
Tak!
No.
Tak! Tak!
No.
Tak!
No.
Tak!
No! What did you do?
Spaliłem twe dzieci!
My children! My children!
Wiem, kurwa! Dlatego je spaliłem.
I took them under my care. I protected them.
Ku.
They did nothing to you people until
Uwierz mi, dużo mi zrobili.
Szczególnie godzina czas.
they didn't know why you were doing anything to them.
Bo one mi coś robiły chyba.
They didn't even understand what you wanted.
To kurwa nie mogli, mogły zrozum- mogli zrozumieć.
They were scared. And you,
Ta, bały się i mi zabiłem je chyba na odwrót.
you people shouldn't have come here.
Nie, ja się nie bałem. E,
I shouldn't have let you.
No to kurwa to twoja wina chyba.
I've seen what you people do before.
no to to twoja wina, że mnie wpuściłaś tu, szmato ty.
Every time your team meddles in something they can't understand. Every time they push and prod and poke too deep. You don't even realize that the grass you step on, the air you breathe, it's all me.
Wiem, kurwa, już mi to mówiłaś dwa lata temu i trzy, nie, może nie trzy, ale kilka razy mi już to mówiła.
I've always been here. Every single time. Even if you didn't realize
Naprawdę.
Jak to?
it.
Ale ja nie wiedziałem!
Even if you didn't recognize me.
Przepraszam!
I have been here forever.
Ja też.
And I will be here forever.
I don't give a fuck.
But
A!
even after the countless amount of times I've seen this play out, the eternities I've spent with you, I never thought you'd go this far.
No to źle kurwa myślałaś, kurwa.
I was wrong to let you pollute this place, to walk all over me as long as I did.
Jak kurwa twoje dzieci chciały mnie zajebać milion tysięcy razy, to chyba mogłem je zabić, nie?
I was wrong not to deal with you a long, long time ago.
Whatever you say, ma'am.
It will all end here.
I will make sure of it.
Skubana. Skubana suka. What?
Hey, wanna see my head come off?
Ej!
C D plus.
Matka szmatka mi zjebała easter egga.
Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Nie wyszło to tak fajnie, jak chciałem. Przez tą matkę szmatkę niestety. No ale mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. No i no. Widzimy się w kolejnym. E, oczywiście będzie drugi z Oblituscasa, gdzie już kończymy grę. E, z- do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.